Stoimy w miejscu, gdzie znajduje się pomnik chwały kawalerii i artylerii, gdzie stoczona została bitwa zwycięska, bitwa pod Komarowem.
tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, sierpień, bolszewicy jeszcze nie całkiem w odwrocie, odepchnięci od linii Wisły, ale nadciąga Budionny i tutaj nasza kawaleria i artyleria konna dają radę.
Dokładnie.
Zwiad lotniczy już wtedy działa, polski wywiad na szczęście w porę dostarcza dobrych informacji. No i jedno z kilku, dosłownie kilku największych zwycięstw oręża polskiego w dziejach. Największa bitwa kawaleryjska nie tylko wojny z bolszewikami dwudziestego roku, ale w ogóle całego dwudziestego stulecia. I tu oto spotykamy się, dlatego że po rozgromieniu bolszewików sto lat temu dziś nadciąga eurobolszewik. Już nie czerwona, a zielona tęczowa. I tu ten pejzaż ma być trwale zdewastowany poprzez nasadzenie wiatraków do mielenia ptaków. I nasi kawalerzyści, którzy na tym pomniku tak pięknie są przedstawieni, mieliby szarżować na te wiatraki. To nie jest dobry pomysł, to jest bardzo zły pomysł, to jest szkodliwy pomysł, to jest głupie, a jeżeli ktoś to robi z, z rozmysłem, no to to jest zdradzieckie. Więc e, ponieważ inicjatorzy tego pomnika i, i strażnicy pamięci, e, którzy dbają e, o to, żebyśmy nie zapominali, e, alarmują, więc ja stawiam się na wezwanie i, e, i deklaruję, że e, ja sam i moi koledzy posłowie na Sejm zwrócimy się ze stosowną korespondencją do administracji wojewódzkiej, żeby dowiadywać się, czy już z tych błędnych decyzji się wycofano. Bo nie wolno nam dopuścić do tego. Bitwa pod Komarowem musi się dzisiaj rozegrać po raz kolejny. Polscy patrioci muszą obronić ten pejzaż, to pole, to miejsce pamięci przed trwałą dewastacją.
A jak nasze talenta, powołanie i misje życiowe mamy realizować, kiedy podcinane nam są skrzydła, ludziom młodym, ale też i starszym? Jak tutaj się bronić i bronić naszej Polski?
Trzeba odzyskać niepodległość. Trzeba odzyskać niepodległość, bo oczywiście każdy z nas toczy bój indywidualnie. No wiadomo, prawda, o, o zbawienie własnej duszy i to są nasze obowiązki, ale mamy też obowiązki stanu, urodziliśmy się Polakami. Jeśli mamy dopomagać, a nie przeszkadzać naszym bliźnim w, tych, w tej walce, którą oni toczą, No, to trzeba się organizować i do tego jest nam państwo potrzebne, państwo cywilizowane, państwo, które realizuje standard łacińskiej cywilizacji, broni zdrowia życia, majętności, własności, bo nie ma wolności bez własności. Tego wszystkiego potrzebujemy. No i cóż, trzeba zmienić władzę. Trzeba zmienić władzę, szanowni państwo, po to, żeby to dalej była Polska, a nie land kołchozowy, żeby to była Polska, a nie jakiś Ukropol, Ukropolin, prawda? Odzyskajmy niepodległość.
Zarówno Grzegorz Braun, jak i ja, Małgorzata Sobczuk, mamy Polskę w sercu. Żeby tą Polskę mieć w sercu, to trzeba znać historię naszej ojczyzny, tego, co nasi przodkowie przeżyli, za co też oddawali swoje życie. Jak odkłamywać dzisiaj tę prawdę historyczną, nie tylko o tym, co się tutaj działo pod Komarowem, ale w ogóle o innych miejscach pamięci.
No, Polacy, szanowni państwo, na pewno znajdą na to tysiąc pięćset dobrych sposobów. Tak jak tutaj. Stowarzyszenie Bitwa pod Komarowem tysiąc dziewięćset dwadzieścia, no to są właśnie prawdziwi społecznicy, strażnicy pamięci narodowej. Polacy dadzą radę, byle im nie przeszkadzać. Byle władza nie przeszkadzała. Władza nie musi za dużo robić. Nawet jak za dużo robi, to może z tego wyniknąć więcej problemów niż pożytku. Ważne, żeby polskim patriotom nie przeszkadzać kultywować polskości, bo bez pamięci historycznej nie będzie przyszłości Polski, bo jeśli nie wiemy, skąd idziemy, to, to nie wiemy też dokąd. Trzeba mieć Polskę w sercu, owszem, ale też dobrze mieć w mózgownicy Polskę i, i trzeba, szanowni państwo, rozważnie, ale i odważnie trzeba bronić właśnie tego standardu, właśnie tych zasad dobrych, sprawdzonych w dziejach naszego narodu. I jestem przekonany, że jest możliwe zwycięstwo tak, jak ono nastąpiło na przekór wszystkim w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Tutaj kolega żartował, czemu, jak to się stało, że zwyciężyło tysiąc pięćset polskich kawalerzystów i artylerzystów, zwyciężyło w starciu z parokroć liczniejszym przeciwnikiem, kawalerią Budionnego. No i kolega żartuje, że zwyciężyliśmy, bo nie było sondaży. <laughs> Więc, szanowni państwo, może i teraz, może i teraz. Czas jest nie oglądać się na sondaże, a, a podjąć walkę o Polskę, bo tu jest Polska, Polska przede wszystkim dla Polaków i niech tak zostanie.
Biało-czerwonej cześć, chwała też bohaterów. Dziękuję za rozmowę.
Bóg zapłać.
Dziękuję ślicznie.